Witamy z Płocka, gdzie punkt A M A M Kebab obchodził swoje pierwsze urodziny. Zapytajmy właścicieli, jak minął im ten intensywny rok w świecie franczyzy. Serdecznie zapraszam.
Cześć, jestem Magda.
Cześć, jestem Michał.
Od roku czasu prowadzimy nasz punkt A M A M Kebab w Płocku, ulica ósmego Pułku Artylerii Lekkiej dwa.
Równy roczek, dzisiaj świętujemy. Był torcik, były gratisy, były zabawy. Pomysł przyszedł tak naprawdę ode mnie, bo no tak zawsze chciałem mieć gastronomię jakąś. Mamy też sklepik, prowadzimy taki monopolowy swój. Trochę tam się y, podcięły nogi, bo mieliśmy tam remont drogi i tak chcieliśmy sobie to po prostu do, dorobić i y, no trochę no, poprawić budżet. I w międzyczasie wyskoczyło mi na Facebooku, przeglądając gdzieś tam y, wasza reklama. No i tak się zastanawialiśmy, czy A M A M Kebab, czy Bafra, ale ta nazwa nam się tak jakoś tak spodobała, taka trochę, taka, trochę wesoła, śmieszna i tak się zdecydowaliśmy.
Mamy sporo nowych klientów, wracają do nas klienci, mamy sporo dowozów, stałych dowozów, duże dowozy i oby tak dalej.
Od samego początku, od A do Z mieliśmy wszystko przedstawione i tak krok po kroku, jak było zaplanowane, tak wszystko robiliśmy. Nic tam się tak naprawdę nie zmieniło, nie mieliśmy jakichś tak potknięć, ani z dostawami, ani z, z montażem, ani z, ze szkoleniem. Wszystko na bieżąco poszło tak jak trzeba.
Współpraca jest naprawdę fantastyczna. Jeżeli mamy jakiekolwiek problemy, pytania czy cokolwiek, mamy opiekuna, który zawsze nam podpowie, zawsze odpowie. Jest z nami w kontakcie, jest naprawdę świetnie. Pod tym względem naprawdę super.
No i też mamy tam tutaj sąsiednie punkty, tak się też się znamy, czasem się wymieniamy towarem, <laughs> no, tam potrzeba, ratujemy się wzajemnie, żeby wszystko ten
Tak jest. Możemy pozdrowić. A mam kebab Gostynin, A M A M kebab Drobin.
Co poradzilibyście osobie, która dziś jest na etapie myślenia o franczyzie?
poradzić. No na pewno, na pewno dużo wytrwałości i wiary w siebie, żeby, żeby to pokonać te, te pierwsze przeszkody i tych klientów nakręcić.
I nie poddawać się.
No, po prostu ten, tę dobrą ekipę sobie znaleźć stałą,
Oj tak, tak. Dobra ekipa to podstawa. My mamy fantastyczne tutaj zespół, tworzymy.
bo tu mamy akurat od początku.
Od samego początku, przez rok czasu są z nami dziewczyny i jest naprawdę super.